Cześć, witajcie w Kuchni Specjałów Regionu. Dzisiaj chciałbym dla Was przygotować danie, które bardzo często gości na naszym rodzinnym stole. Będzie to błyskawiczny makaron ze szpinakiem, pomidorami oraz kozim serem. A do przygotowania tej potrawy będziecie potrzebować tych składników. Przygotowanie tego makaronu zacznę od pokrojenia boczku. Pozbywam się skóry, pokroję w plastry, a następnie plastry pokroję w słupki. Pamiętajcie, że jeżeli one będą za drobne, zrobią nam się po prostu skwareczki, a tego nie chcemy. Temperatura patelni już lekko się rozgrzało. Możemy na razie na suchą patelnię wrzucić ten boczek i zaraz będziemy słyszeć taki piękny dźwięk o, smażącego się boczku. Do boczku dolewam dosłownie kilka łyżek oliwy z oliwek. Pięknie. Tutaj mamy ładne główki czosnku, który wiadomo trzeba obrać. Słuchajcie, czosnek jest obrany. Możecie go przecisnąć przez praskę, ale ja najbardziej lubię czosnek posiekać w takie płatki, o, czy też cienkie plasterki. Teraz musicie sobie zerknąć na patelnię. Jeżeli boczek jest już, robi się taki delikatnie złoty, to jest odpowiedni moment, żeby dodać czosnek. Zbieram go sobie nożem i wsypuję właśnie do boczku. Pamiętajcie, że temperatura na patelni nie może być za wysoka, żeby czosnek nie zrobił się gorzki. Tutaj wybrałem takie ładne koktajlowe pomidory i przekrajam je na pół. No, widać, że boczek zaczyna się ładnie rumienić i to jest właśnie ten moment. Pomidory na patelnię. Za chwilę dodam szpinak i będziemy mogli się zająć makaronem. I dosłownie za pięć minut danie będzie gotowe. Ja dzisiaj użyję makaronu tagliatelle, ale to jest taki makaron świeży. To jest makaron freska, który bardzo szybko się gotuje, mniej więcej dwie minuty. Makaron trafia do garnka. Dodajemy dużą garść świeżego szpinaku. Dwie garście. No spoko. Pamiętajcie, że ten, że ten szpinak też mocno nam siądzie, po prostu skurczy się podczas e, smażenia, więc na początku wydaje się, że jest go po prostu bardzo dużo, a za chwilę to wszystko nam zmniejszy objętość. Teraz doprawię sos. Skorzystam z dwóch podstawowych przypraw, czyli tak naprawdę sól morska, świeżo mielony pieprz Zamieszam, żeby wszystkie składniki się połączyły i sos jest tak naprawdę gotowy. E, teraz potrzebujemy do tego sosu bardzo ważny element, około szklanki wrzątku z gotowania makaronu i odcedzam makaron. I teraz zamieniamy na chwilę patelnię z garnkiem, żeby było nam wygodniej. Pamiętajcie, żeby zawsze łączyć makaron z sosem. Nie makaron osobno i sos osobno, tylko łączymy makaron z sosem. Pięknie. Te wszystkie smaki nam się połączą i ta woda z gotowania makaronu, która sprawi nam, że makaron wciągnie częściej wilgoci z wody i świetnie połączy się z sosem. Słuchajcie, możemy nakładać makaron. Do tego celu potrzebne będą szczypce. Postarajmy się go troszeczkę zawinąć na tych szczypcach. Wkładam talerz i na talerzu jeszcze taką spiralkę piękną robimy. Tych dodatków jeszcze odrobinę, żeby pojawił się też kolor. Szpinak, pomidory, boczek, wszystko musi się znaleźć na talerzu. I teraz bardzo ważny element, czyli ser kozi twardy dojrzewający. Ten ser jest odznaczony znakiem jakość tradycja. Oznacza to, że forma jego wytwarzania jest tradycyjna, niezmieniona co najmniej od pięćdziesięciu lat. I ten ser, ja wam pokażę, on ma piękną konsystencję. Z jednej strony jest twarda, ale rwie się na takie cudowne włókna. Ma piękny aromat i do tego słony, taki lekko wytrawny smak. Na sto procent świetnie się sprawdzi jako zamiennik innych serów dojrzewających, na przykład włoskich. I teraz solidna porcja tego wspaniałego koziego sera. Cudo. Ewentualnie na sam koniec możemy potraktować nasz makaron odrobiną świeżej bazylii. Słuchajcie, a tak już prezentuje się błyskawiczny makaron z pomidorami, szpinakiem oraz kozim serem. A po więcej przepisów właśnie z kozimi serami zapraszam na stronę specjały regionu kropka p l.